Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Biadolił, biadolił i wybiadolił, słuchajcie. Patch 8 2.18, <laughs> przepraszam widzowie. Słuchajcie, dostępny już od 2 dni. Ja przyznam się, że troszeczkę się z nim spóźniłem. Powinien się ten film pojawić wczoraj, no ale mam nadzieję, że mnie wybaczycie. W ramach rekompensaty wrzuciłem ten film dosyć wcześnie, żebyście mogli się zapoznać z zmianami, aczkolwiek pewnie większość z was już się zaznajomiła. Moi drodzy, standardowo, słuchajcie, od czego my tu zaczniemy? Od tego, widzowie, że powiem kilka ogólnych zdań na temat tej aktualizacji. Tak narzekałem, słuchajcie, na balans rozgrywki, że w końcu ten balans został albo poprawiony, albo zobaczymy za jakiś czas pogorszony. Słuchajcie, bardzo, ale to bardzo dużo kart dostało nerfy albo buffy, czyli wzmocnienia, albo, słuchajcie, jakieś osłabienia. I tutaj czeka nas, słuchajcie, blok tekstu, ale dosyć istotnego, bo jest tu kilka bardzo fajnych informacji, o których warto przeczytać, po prostu, które powinniście wiedzieć, więc na szybko. Widzowie, tym patchem rozpoczynamy sezon rankingowy między światami, czyli nowy, nowiusieńki, świeżuci, bagusia normalnie z piekarni, świeżutka. A wraz z nim wprowadzamy zmiany wyważające rozgrywkę, wachlarz aktualizacji kart oraz garść usprawnień i poprawek błędów. Zaczynajmy. No to zaczynajmy, moi drodzy! Wieści dotyczące aktualizacji kart. Zgodnie z obietnicami w dniu premiery po drugiej stronie lasu Banu, czyli tego dodatku, który został wprowadzony jakiś czas temu, oczywiście wprowadzający tak naprawdę Yordla do gry. W tym patchu mamy dla was kilka aktualizacji kart. No nawet nie kilka, bo tu jest ich całkiem sporo. Zanim się tym zajmiemy, chcielibyśmy podzielić się informacjami dotyczącymi ogólnej filozofii i głównych celów wyważenia rozgrywki. Dość długie. Dziękuję za dodatkową informację. Nie domyśliłbym się, że to jest długie, patrząc po tym tekście. W skrócie, uważamy, że aktualizacje wyważające rozgrywkę są niezmiernie ważne, by zapewnić graczom lore lepsze wrażenia z gry. To jest to, na co widzowie bardzo, ale to bardzo narzekałem, więc czytajmy dalej. Od tej pory możecie spodziewać się zaplanowanych, regularnie implementowanych aktualizacji kart, które będą miały na celu zmianę mety, osłabienie wyraźnie przypakowanych kart, wzmocnienie tych za słabych, a także ogólne zwiększenie różnorodności talii. Winszuję, tego mi brakowało w Runeterze, naprawdę szacuneczek. Mam nadzieję, że te patche faktycznie będą się pojawiać i będą robić to, co jest tu napisane. Bardzo mi tego brakowało. Uważam, że takie 2-3 miesiące, gdy ta meta się wcale nie zmienia i karty nie są w jakikolwiek sposób zmieniane, to jest najgorsze, co może spotkać karciankę. Czytajmy dalej. Te aktualizacje będą wprowadzane między premierami dodatków. Jestem ciekaw, jakie dodatki. Czy tu też jest mowa o samych skinach, czy tutaj są dodatki, czyli nowe karty, jakieś Może, słuchajcie, zupełnie nowe słowa kluczowe. Zobaczymy. Aktualizacje kart wprowadzone w tym patchu zostały opracowane zgodnie z naszą nową filozofią, więc w nadchodzących patchach również możecie spodziewać się podobnych aktualizacji, jeśli chodzi o ich zakres i priorytety. Wow! Gratulacje, naprawdę winszuję, kłaniam się nisko, aż po same stopy. Poniżej wszyscy zainteresowani mogą dowiedzieć się więcej na temat naszej filozofii, nowej filozofii. Jeśli nie chce wam się czytać, przejdźcie od razu do aktualizacji kart w patchu 2.18. Widzowie, słuchajcie, jakby coś, możecie tutaj zrobić pauzę. Tutaj po prostu są takie ogólne, widzowie, tutaj informacje a propos analizowania rozgrywki, słuchajcie, i takich tam głupot. O co w ogóle chodzi z tym wyważaniem. Zostawiam wam, możecie kliknąć pauzę. Widzowie, to jest dosyć istotne, bo mamy październik, jak widzicie, początek nowego sezonu rankingowego, o czym wspomniałem na samej górze, między światami, widzowie. Co jeszcze? Turniej sezonowy, oczywiście skórki i zawartość kosmetyczna z Akademii. Już mamy, nagrywałem odcinek, kto nie widział, zapraszam do poprzedniego filmu. W listopadzie duży dodatek PvE. To jest ciekawe akurat. Nowe tematyczne wydarzenie, mega przepustka wydarzenia. I jestem ciekaw, co oni mają tutaj na myśli, mówiąc mega. Bo zobaczcie, tutaj w lipcu była przepustka wydarzenia w dodatku, a tutaj mowa o mega przepustce wydarzenia. No jestem ciekaw, czy poszli po rozum do głowy, bo ostatnie przepustki były takie, po prostu takie, okej. Mam nadzieję, że ta mega przepustka zrobi robotę, bo to jest listopad, listopad już niedługo. Co mamy w grudniu? Nowy dodatek, magiczne tarapaty. No i słuchajcie, oczekuję z otwartymi ramionami oczywiście tego dodatku, bo to prawdopodobnie są już na 100% nowe karty. No i turniej sezonowy, oczywiście początek nowego sezonu rankingowego. No to widzowie, jak widzicie, wbijajcie, słuchajcie, nowe dywizje. No i słuchajcie, aktualizację kart. Tutaj widzicie, widzowie, czy tutaj znowu <laughs> gadanie, słuchajcie, o tej filozofii, więc może przede wszystkim te punkty, bo tutaj najbardziej się rzucają w oczy. Koncentrujemy się na czym? Na osłabieniu pewnych kart, które odgrywają niezwykle dużą rolę w obecnej mecie. Super. Ograniczenie frustracji przy doborze przeciwników. Kozak. Mam nadzieję, że faktycznie to odczuję i powiem wam, że jak nagrywam odcinki, to faktycznie różne deki spotykałem. Ku mojemu zaskoczeniu. Wspieraniu większej różnorodności regionów. Super, bo te regiony, które nie są grane, być może dostają teraz takie wzmocnienia, o czym za chwilę, i pozwoli im, wiecie, nie wieść nowy żywot na serwerach Runeterry. Wprowadzeniu usprawnień dla rzadko zagrywanych bohaterów i archetypów, tak, to prawda, zaraz to zobaczycie, oraz zachęcaniu do eksperymentowania z nimi. Super, brawo. Więc słuchajcie, bez zbędnego gadania, lecimy do tego, co was najbardziej interesowało. Słuchajcie, karty. Nami pierwszy nerf, słuchajcie, jaki widzicie, z 7 punktów zaklęć many do 8.
Czy to jest dużo, czy nie? Zobaczymy, bo o co tu chodzi? Ja pamiętam, widzowie, że bardzo często, słuchajcie, widziałem, jak Nami idealnie potrafiła zagrać na 7 punkcików, więc to po prostu zwalnia tempo. Kto wie, może, słuchajcie, czasem pojawi się różnica jednej rundy, a jedna runda, słuchajcie, przy awansie Nami to już jest ogromna różnica. Mam nadzieję, że to się powiedzie. Ogromny, słuchajcie, nerf dla Dravena. Już widziałem komentarze, ludzie pisali, że to jest takie wtedy przez to osłabienie, zrobienie miejsca, słuchajcie, dla Riven. Po prostu i na poziomie pierwszym, i po awansie Draven ma 1 punkcik HP mniej. Moi drodzy, mistyczny pocisk bardzo to lubi i obawiam się, słuchajcie, to była największa siła Dravena. Draven miał 3 HP, no i miał, słuchajcie, szybki atak. Tutaj już tylko 2 punkty zdrowia. I bolą mistyczne pociski. Jestem ciekaw, czy będą grane. Ogromna czy duża zmiana? Słuchajcie, Tristana z buffem. Jak widzicie, na drugim poziomie, Tristana na drugim poziomie teraz przyznaje sobie sojusznikom wpływ. I to jest bardzo ciekawe, bo podobno to się stakuje. Tak przynajmniej widziałem w komentarzach. Jeżeli się mylę, poprawcie mnie, ale słuchajcie, jeżeli to się stakuje ze wszystkimi, holy shit! To wpływ, słuchajcie, super sprawa. Nocturne poziom drugi. No Nocturna dawno nie widzieliśmy. Diana Nocturne, no bon voyage, widzowie. Nocturne na drugim poziomie teraz zachowuje zmrok. Zmrok możecie przeczytać, jeżeli nie możecie, to wam na szybciutko przeczytam. Przyznaj wrogowi podatność i daj wrogowi -1 w tej rundzie. Wrogom, przepraszam, wrogom wszystkim, widzowie, on ścina wszystkich wrogów. Inni sojusznicy mający, przepraszam, inni sojusznicy mają postrach. A, słuchajcie, gdy zagramy jednostkę, daj wrogom -1 w tej rundzie. Słuchajcie, no jeżeli Nocturne zginie, zagrywacie go ze zmrokiem, słuchajcie, tak, będzie kolejne zagranie. To jest o tyle, widzowie, istotne, że jak dobrze pamiętam, widzowie, to są takie karty, które umożliwiają uruchomienie zmroku, więc fajna chyba sprawa. Ekko, słuchajcie, Ekko niegrywany, Ekko bardzo mało ma aktualnie schematów, które można go po prostu wcisnąć, więc zostaje tutaj bardzo chyba fajnego, słuchajcie, buffa. Zamiast 5 punktów 4. Musimy zagrać tylko 4 lub więcej i wtedy Ekko dostanie awans. Aurelion Sol z rewelacyjnym wzmocnieniem. Słuchajcie, z 25 punktów 20 plus. 5 punktów, ja słuchajcie, pamiętam. Pamiętam, jak miałem 23 punkty, 20. Słuchajcie, teraz to jest awans. Słuchajcie, to jest ważne, bo on jest smokiem, ale do smoków zaraz przejdziemy. Fajny, słuchajcie, fajne wzmocnienie. Renekton z kolejnym bardzo dobrym wzmocnieniem, moi drodzy widzowie. Dlaczego? Bo z 12 punktów wystarczą mu już równa dyszka. I pyk, i mamy awans. Słuchajcie, rewelacyjne. Nawet Monoshurima niekoniecznie, słuchajcie. Czy to podatność, słuchajcie, czy te sprawy, no świetnie. Tutaj jestem zaskoczony, widzowie, bo Lux, karta o koszcie 6, ze statystykami 4-5. Słuchajcie, już za 5 punktów, ale z jednym atakiem mniej. Ale co najważniejsze, zdrowie pozostaje. Słuchajcie, no kurczę, dobre, dobre, świetne wzmocnienie, bo Lux będzie można rzucić po prostu szybciej. Jaram się w opór. I bardzo ciekawa sprawa, oczywiście tutaj karta o koszcie 6 ze statystykami 5-6, leci na oczywiście koszt 5, 4, 6, naturalnie zwiększamy, prawda?
Ale, słuchajcie, zmiana. Ostatnia iskra, czyli to, co tworzy sobie tam Lux, może zostać użyta bezpośrednio, aby zaatakować wrogi Nexus. Jeżeli, słuchajcie, przeciwnik nie ma żadnych jednostek na polu bitwy. Bardzo fajna sprawa, bo często zdarzało się tak, że słuchajcie, jest wymiana, słuchajcie, ta Lux nie ma tutaj za bardzo co zrobić z tym Brawo! Bardzo mi się to podoba. Quinn, kto pamięta streamy, ten wie, mój ulubiony, słuchajcie, champion z buffikiem, no to powiedziałbym skromnym, słuchajcie, bardzo skromnym buffikiem, więcej, słuchajcie, punktów zdrowia. Czy to się opłaci? Nie mam pojęcia, bo to jest piąta runda, to nadal jest zwiat ogólnie tutaj nie widzę, żeby dostał nawet jakiegoś ukrytego buffa. Może się mylę, jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Braum, słuchajcie, Braum, no słuchajcie, jestem bardzo ciekaw, bo dostał jeden punkcik życia więcej. Czy to podporo, może tutaj coś się szykuje ze Swainem? Vladimirem? To wiecie, zawsze takie dodatkowe obrażenia, jak najbardziej. Bilgewater, słuchajcie, no nie wiem, widzowie. Porosy kochają Brauma, Braum może i pokocha ich, no i przede wszystkim może gracze pokochają. Bardzo duży nerf, słuchajcie, iskierowy motylek, nie wiem czy pamiętacie, ale to była gra na Zoe, Nami, świetne tempo, świetne karty, mocne obrażenia. Słuchajcie, 2, 3 punkty, to jest ogromna różnica, to jest już niesamowicie zwolnione tempo i niewyciągnięcie, jak dobrze pamiętam tej karty z zaklęcia, a raczej z broni Apheliosa, moi drodzy widzowie. Przepraszam, mój pies kopie mi dywan. Dwusieczna zjawa, bardzo duży nerf, bez wyzwania. Dlaczego to wyzwanie było takie fajne? Dlatego, słuchajcie, że ona ściągała bardzo dobre i silne jednostki przeciwnika, tak? No wyobraźcie sobie Teemo. I przy okazji ostatnie tchnienie, więc nie baliśmy się stracić tej karty, gdyby na przykład przeciwnik w kontrze zagrał zaklęcie. Teraz to tylko postrach, ja nie jestem zadowolony. Tenor terroru, bestialski bas, niesamowicie silny nerf, bo tutaj jest jeden atak mniej, tu natomiast jest jeden punkcik zdrowia mniej. Ale co najważniejsze, nadal będą te prawdopodobnie dwie karty nad stole, widzowie. No ale słuchajcie, zwolnione tempo, przede wszystkim Bilgewater, jak dobrze pamiętam. Oczywiście Bandle City, tutaj no polecieli, słuchajcie, po bandzie, potężny nerf, słuchajcie, na tę kartę, ale chyba zasłużony. Bezwzględny pościg, słuchajcie, no ta Demacja, tak patrzę sobie co jakiś czas na te patche, słuchajcie, i patrzę i Demacja nie ma dobrego losu. Słuchajcie, bardzo często nerfy, jest mi trochę smutno, bo no lecą te nerfy, tak? Koszt zwiększony. Ale z drugiej strony przy okazji dajemy +1, 1. Przepraszam widzowie za krótką przerwę, wracajmy, słuchajcie, do kart. Bardzo interesujący, słuchajcie, nerf. Dlaczego? Bo ta karta, jak dobrze pamiętacie, miała wytrzymałość i miała 2 punkty zdrowia. To jest istotne, widzowie, bo teraz na dwa mistyczne pociski, słuchajcie, bon voyage. No i przede wszystkim, jeżeli rzucicie tę kartę na stół, no to już, słuchajcie, karty z jednym punktem ataku zrobią już jej obrażenia. Także duży nerf, tu będzie czerwone życie.
Noxus lubi to, prawda? Pamiętacie zaklęcia? Także przede wszystkim ta karta z Noxusu, która zadaje obrażenia swojej jednostce, przekieruje wtedy obrażenia w Nexus. No tutaj już to nie zadziała, bo otrzymam obrażenia. Zasłużony nerf, żałuję, bo to była super karta, grałem nią. Potężny nerf, słuchajcie, na poirytowanych podróżników. Z 3-4 na 2-3 to jest bardzo duży nerf, tu słuchajcie, bardzo dużo straciło punktów. Jestem ciekaw, czy to będzie dalej grane, no ale swoje założenie dalej spełnię. Spalamy kartę, dobieramy oczywiście jedną. Więc my... Myślę, naprawdę myślę, bo to jest duży nerf, jeżeli chodzi o rozłożenie tej karty na stół. Jestem ciekaw. Zobaczymy. Tutaj oczywiście, co wspomniał Riot, chce wzmocnić te karty, które kiedyś były grane. Słuchajcie, Księżycem Śniąca. Dawno tej karty nie widziałem, jeden punkt zdrowia, fajnie, czy to wróci, nie wiem. Ale zobaczcie, że ten Targon kiedyś dostał nerfy, teraz dostaje buffy. Z 2-1 na 2-2, bardzo fajna sprawa, zawsze ten jeden punkcik dodatkowy do obrony, super. Czy to na zmiażdżenie, czy to żeby tej karty nie stracić, gdy przeciwnik ma jeden punkt do ataku. Kapłanka Solari, kolejny buff, tym razem dwa punkciki będą w ataku, zamiast jednego. Super sprawa. Leona lubi to. Słuchajcie, 6 punktów, dodatkowy punkcik zdrowia. Postrach, słuchajcie, tutaj otrzymuje dodatkowo zmiażdżenie. Super sprawa. Zastanawiam się, że swoją drogą, czy Targon nie będzie grany, słuchajcie, pod 0. Poddawanie tym najdroższym jednostkom, jeżeli wylosuje za 0 punktów akcji. Jestem ciekaw, bo tutaj jest, zobaczcie, Aurelion, tutaj jest Postrach, słuchajcie, świetna sprawa. I tutaj jest bardzo ciekawa informacja, bo następnie mamy kilka lekkich wzmocnień, które dadzą graczom powód, by znów pokochać smoki. Shivani lubi to i tutaj widziałem już dużo komentarzy na temat tego, że faktycznie nasza bohaterka, smocza bohaterka może wrócić, słuchajcie, do łask. Przeczytajmy. Na początku było tak. Dobierz dwa różne smoki lub przyznaj smoczym sojusznikom +1, +1. Teraz natomiast mamy dobierz dwa różne smoki lub przyznaj sojuszniczym smokom +1, 1 i zmiażdżenie. To jest genialne, bo smoki w końcu się wzmacniają i to zmiażdżenie ma sens. Zniszczony smoczy strażnik, 2-4, 3-4, trzecia runda, 3 punkty ataku, zawsze spoko. Przypominam, pamiętajcie, że ona tutaj jeszcze pod furię odpala karty. No zwiastunka smoku, pamiętam, była grana, słuchajcie, to jest niesamowicie dobre wzmocnienie, bo ta karta jest w stanie przetrwać choćby pajączka z Wyspy Cienia, rewelacja, te smoki będą tańsze. Na koniec trochę pobocznych wzmocnień, słuchajcie, oblicze pradawnych, wzmocnione, jeden punkcik, mistyczny pocisk, bon voyage, nie da rady już. Za 3 punkty dodatkowo mamy tutaj jeden punkcik zdrowia. Super sprawa, bo ta karta już dawno, dawno jej nie widziałem. Ona nie była taka dobra. Teraz Des i Ada, słuchajcie, obrażenia zadawane wszystkim wrogom teraz skalują się ze zwiększonymi obrażeniami mroku.
Zobaczmy, co na to. Postanowię temu zrobić, wprowadzam powyższą zmianę. Nie gram dużo z Wyspą Cienia, nienawidzę Mroku i słuchajcie, Veigara i Senny, więc pomińmy, proszę, pomińmy to. Ponadto zmieniliśmy dotyczące podmianki talizmanów wędrowniczego krótszego teleskopu. Te karty nie mogą już tworzyć samych siebie, gdy są zagrywane. Super sprawa, bo była taka, powiedzmy, maszynka do robienia kart. W przyszłości karty tworzące inne karty również będą mogły tworzyć kopii samych siebie. O tym właśnie mówię, żeby nie była taka nieskończona. Nadchodząca aktualizacja laboratoriów, jak widzicie, tak, było to wspomniane. Kto nie wie, zapraszam was bardzo serdecznie, słuchajcie, do poprzedniego filmu, tam więcej po prostu o tym powiedziałem. Ale zanim to nastąpi, pamiętajcie o zdobyciu rewersów Malphite'a i Gangplanka, tak jest, bo niedługo nie będzie już okazji i słuchajcie, będzie problem. I kilku szybkich <laughs> gier w Ultra Rapid Draw. Okej, draw chyba. Aktualizacja efektów na początku rundy. Wszystkie efekty na początku rundy oraz od teraz zostają rozstrzygnięte przed efektami kończącymi grę lub eliminującymi. No o, ciekawe akurat to jest, widzowie. Drzewa bundle w pierwszej kolejności rozstrzygnięcia ulegało drzewo bundle aktywnego gracza, tym samym kończąc grę. Teraz taka sama sytuacja zakończy się remisem. Sprawiedliwe, fajne, pewnie było takich więcej, słuchajcie, efektów. Super sprawa, szanuję. Różne. Okienka słów kluczy jednostek zostały zoptymalizowane. Tak jest spoko, by pokazywać więcej ikon bez wzajemnego nakładania się na siebie. Już to widziałem, sponsor tej aktualizacji jest Arsenał. Znam to, okej, spoko, nie będzie już takich pomyłek, że nie zauważyłem czegoś, prawda? Nagrody rankingowe z sezonu po drugiej stronie lasu bundle zostaną rozdane wraz z nadejściem tego patcha już na początku sezonu rankingowego między światami. Powodzenia we wspinacze. Wielkie dzięki, przyda się. Dodatkowo dodano unikalne opisy dla skórek bohaterów w sklepie kolekcji. Fajnie, spoko. I słuchajcie, zostały na koniec naprawione błędy, jakie przeczytajmy. Naprawiono błędne koło polegające na tym, że wielka ewolucja umożliwiała graczowi przywołanie wszechcienistego łowcy nieskończoną liczbę razy. Szanuję, bo to było frustrujące i przegrałem tak kilka razy na streamie. To pamięta ten wie. Naśladowca będzie teraz prawidłowo kopiował zaklęcia inne niż bohaterów i nie będzie już odkrywał stworzonych kart przed wrogiem. Okej. Naprawiono błąd powodujący, że psikus mógł czasami zwiększyć koszt karty w stopniu, który uniemożliwia jej zagranie lub obniżyć poziom jej zdrowia do 0 punktów. Szanuję, aczkolwiek psikusy nie dostały, słuchajcie, nerfa. Tarcza magii będzie teraz prawidłowo blokować uderzenie ostrzału. Okej, ciekawe. Ciekawskie muszelko. Ludzie, Jezu, co to za nazwy? Będzie teraz prawidłowo tworzyć kopię bohaterów, gdy zostanie użyty w połączeniu ze spojrzeniem w przyszłość. Ciekawe. Przerośnięte pnączaki Tristana będą teraz wyświetlać prawidłowo słowa klucze. Okej. Naprawiono błąd powodujący, że psikus nie obierał za cel lokację w ręce przeciwnika. Okej. Naprawiono błąd powodujący, że mrok mógł zostać stworzony w ręce przed rozstrzygnięciem rzutu kopii. Okej. Umiejętność Zilana będzie teraz prawidłowo duplikować relikt potęgi i skarby strażnika. Uuu, to jest ciekawe, widzowie. Naprawiono kilka błędów związanych z interfejsem, no i takie standardowe pierdółki. Widzowie, to jest koniec. Dajcie mi znać oczywiście w komentarzu, jak wam się podoba. No duże nerfy na te karty, które były faktycznie potężne. Tutaj ten tenor oberwał, dwusieczna, iskierkowy, Oczywiście dostał nerf jeszcze przepotężny tutaj bohater z Bilgewater, oczywiście to Nami, Draven z Noxusu, ale za to bardzo fajnie Trist, może Nocturne wróci, może Ekko, Aurelion, Smoki. Bardzo mi się to podoba, fajna zmiana, mam nadzieję, że faktycznie troszeczkę wpłynie to, bo ostatnio, no powiem wam, że męczyłem się w Runeterrze, a takie patche są dla mnie po prostu jak nektar, nektar od jakiegoś króla, widzowie, prawda? No niesamowita frajda i mam nadzieję, że pojawi się więcej filmów, a już jutro mianowicie zaproszę was na lurka i jeszcze, jak dobrze pamiętam, na świeżusim nowym patchu, jak grałem tym lurkiem, zobaczymy. Widzowie, dajcie mi znać, nie wiem, czy to mówiłem, czy nie, czy wam podoba się ten patch i przede wszystkim, czy widzicie w tym patchu, w tej aktualizacji jakąś nową talię? Jeżeli tak, dajcie koniecznie znać. A na teraz dziękuję wam bardzo serdecznie i do następnego. Jo!